Witam wszystkich na kolejnym filmie. Przygoda szczupakowa znowu. Zobaczymy, co to będzie. Mamy dzisiaj, nie wiem, ósmy, dziewiąty maja. Wędkarzy jeszcze nie widać. No ale nie dziwię się, <laughs> trzeba czekać, aż ta woda się troszkę ogrzeje na większej wodzie. Woda <laughs> siedem i pół stopnia. O, cieplutko, cieplutko strasznie. No i teraz sobie myślę, w którym kierunku popłynąć. Czy tu, czy spokojniej, czy tam, gdzie wiem, że ładne też stoją szczupaki. Pięknie jest, sami zobaczcie, o. Gęsi. I smułek sam na jeziorze. Na razie. O. Coś tu pogoniło? Zobaczymy. Najpierw szybciej tak trzcinki chciał obłowić, a później najlepsze miejscówki dokładniej i będziemy szukać tego szczupaczka. Trzymajcie kciuki. Tylko mu podać. Pod łeb, pod łeb. No i jest pierwszy. Nieduży, ale, ale waleczny. Na twisterka. A, ciepulek. Ciepulek, ciepulek. Pokaż się. Um. Oczywiście nie róbcie tak. Można sobie nawet przez takiego małego trochę poharatać łapki. Może jakiś okonek znowu ładny się pojawił.
Stoją gdzieś tutaj sobie cwaniaczki. To może być bardzo duży okoń. Ha! Piękny. <laughs> W tym samym miejscu co ostatnio. Tak myślałem, że może ładny okoń skubnie. Patrzcie. O, fajny, fajny. Zmykaj. Nie chcą, nie chcą. Silny skubaniec. Aj, silny, silny. Wychodź już. Jest. Nie jest jakiś tam długi. Zaraz zobaczę. No, siedemdziesiąt, ale silny jak... <laughs> jak nie wiem. Komisyjne mierzenie. Czy będzie miał siedemdziesiąt? No nie wiem, nie wiem, zobaczymy. A, sześćdziesiąt dziewięć. Nie ma siedemdziesięciu, ale naprawdę waleczny szczupak. Piękny, fajny.
Papa, kolega. No i malusia, malusia guma pozwoliła się pobawić chwilę. Ale jaka, jaka silna ryba. Jeny. Jestem pewien, że to z osiemdziesiąt będzie miał. A tu siedemdziesiąt bez centymetra. A za waleczność mu go dodam. Bo zasłużył. Fajnie. W takiej kondycji rybka niech sobie dalej rośnie. Z taką zawziętością to spokojnie, szybko przytyje. O, się zakopał. Jeszcze pod łódkę, jeszcze pod łódkę. Jest siedemdziesiątaczek. Zaraz go odczepię. Ale one silne, silne jak...
No, ten równy siedemdziesiąt. Jak ogonek tu wezmę, to to jest... A, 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 spokój. Szybko wypuszczony. Fajny. Taki walczak, super. Powoli kończę już wędkowanie. Dzisiaj sprawdził się klasyczny biały twisterek na główce trzy i pół gramowej. E, próbowałem inne przynęty. Zresztą zobaczcie, o tutaj większość z tego pudełka też wylądowała w wodzie. Z powrotem zmieniałem na twistera i wtedy następowały brania, więc nie zawsze trzeba kombinować. Stara, sprawdzona przynęta nieraz uratowała mi tyłek, dzisiaj też. E, szkoda, że największy szczupak e, wziął mi e, wysoko, kiedy płynąłem na silniku. Zacząłem silnik wyłączać, włączać kamerę, a on tam zrobił parę młynków na wodzie i pomachał mi ogonem. Te szczupaczki dzisiaj nie są jakieś tam kolosy, ale naprawdę waleczne. Trzeba przyznać, że no mają, mają moc. Nie jeden większy szczupak potrafi słabiej walczyć niż te szczupaki z dzisiaj. No i co? Coraz lepiej szczupak bierze. Myślę, że lada moment powinny się i te większe odpalić w najlepszych miejscach, gdzie mm, spodziewałem się tego dużego szczupaka, nic się nie działo, ale obstawiam, że właśnie, że one tam są, ale po prostu nie chciały, próbowałem, zmieniałem przynęty. Jak nie dziś, to będzie kolejna wyprawa i, i się uda coś złowić jeszcze większego. I tu są ciapki. Uderzyłeś fajnie. Opa. A jest walecznie. Sześćdziesiątaczek. Chodź tu.
A dzisiaj w filmie pojawi się jeszcze ktoś. O, ten pan.
Cześć.
Dawno się nie widzieliśmy. Już spływamy. A co się działo, to zobaczycie. Głęboko tam leży coś. Opa. A ja też z tym offsetem swoim. Miękkim.
Jaki offset.
Mhm. Chyba że tu połowić i jeszcze wrócić tą stronę, co tam miałem tego te szczupaki jeszcze raz. Aż może być, że one odcinkowo też tam jeszcze stoją.
Wypełzły.
Wypełzły. I na co? Uhu.
Ładny. Mały haczyk, który był prostowany.
Cicho.
Nie.
siedemdziesiąt tak. No, może więcej. Długi jest.
Długi. Glizda. sześćdziesiąt dziewięć.
Nie masz ty. Zobacz.
sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dziewięć, czyli wszystkie z innego rocznika tu są.
Ale one będą jeść. Jak one są takie chude, to one, o, one muszą ruszyć i to dobrze.
No. Kilogramy. Bił w moje, bił w twoje.
Ten jest większy.
Dobra. Dzisiaj robię za podbierakowego. O, ładny, ty, osiemdziesiąt. No może nie.
Będzie! Co nie, hopie. Ja ci mówię. siedemdziesiąt dziewięć na nasze dzisiaj.
siedemdziesiąt dziewięć. Ty, no, nowa guma.
Co masz ten uderzenie?
No. To być mógł, mógł być on.
Ja, ja, to, ja to kolega jestem, co?
No.
Kurde.
Po prostu wydaje mi się, że on walnął w moją, a to przeprowadziłeś obok i on poprawił.
No.
No ale cóż.
A mówię, że miałem ty.
No. Tylko ja, miałeś innego.
Ale ja widziałem, ale ja widziałem nawet jak on wziął od razu. Bo widziałem taki, taki cień, co nie?
Ale ten, że tak powiem, wczorajszy był mniejszy.
Był mniejszy.
To nie ten sam.
Nie, nie, nie. Załóż twisterka. Ale ma paszczę.
Nie kombinować. Chudy. Chudy tak się wydaje.
No. Wiesz co, wziąłbyś ten szczypce?
Wziąłbym, to gdzie są?
Tutaj masz na, na tym, na końcu tej. Bo zobacz, on tu tak ma akurat.
Nie wiem, niewygodnie.
Jak przytrzymam, to...
Czekaj, nie widzę, nie widzę haka.
O, uważaj, bo hak jest, wiesz, mocny strasznie.
Aha.
To jest ten z tych mocnych.
Tak mocno.
Ale po ranach, ty zobacz, jaki tu ma. Nie, długi jest, długi jest.
Długi jest, no.
Weź swoje pudełeczko. Przepraszam.
osiemdziesiąt jeden.
Czekaj, czekaj. No, jeden. Czekaj, czekaj. Ty dziewięćdziesiąt.
Urósł, no, no. Jeszcze chwilę go potrzymasz i będzie metrówka.
A jak?